No i kochani, jak to w Indiach, nic nie ma za darmo. Trzeba było dać tutaj jakieś pieniążki. Wrzuciłam do szkatułki. Ale to wszystko jest dla dzieci. A teraz zobaczymy klasę. Sairam, Sairam, Sairam. Och, dzieci tutaj się nauczą w tej klasie, jak ładnie rączki składają. To pani nauczycielka. Sairam. Piękne dzieci. Sairam. Bye bye. Bye. O. O, tutaj jeszcze dzieciaczki. Bye bye. Śliczne są te dzieci. Takie kochane.
This is kitchen
A, this is kitchen.
for children.
Yes. O, tutaj mamy kuchnię, czyli taką stołówkę hinduską dla dzieci. Tutaj przygotowują jedzenie dla tych maluszków, bo one siedzą od rana do ciemnej nocy prawie, z przerwą. To tak wygląda kuchnia. No widzicie, w takich warunkach. Ale te wszystkie dzieci chcą bardzo, bardzo się uczyć. Thank you. Tutaj mamy... O, już tam dalej jest Chitravati. Thank you.
Next classroom, big, big children.
Oh no. Thank you. Już idziemy sobie. Widzieliśmy, a tutaj dla starszych dzieci jest klasa. Zobaczymy klasę dla dzieci starszych. O, Sairam. Tutaj jest pan nauczyciel Sairam. A tu są dzieci starsze. O, mamy klasę już z ławeczkami. I tak się też dzieci uczą tutaj. Thank you. Sairam. Sairam. Bye.
I wychodzimy, kochani, <clears throat> ze szkoły. Tutaj nasza kochana koleżanka, <laughs> która też nam macha, czeka. Wychodzimy ze szkoły, już się nauczyliśmy. Widzicie, kochani, mam nadzieję, że dzieci czy młodzież będzie jakaś oglądała też ten filmik. Mieliście okazję zobaczyć, w jakich warunkach dzieci hinduskie się uczą. A tutaj mamy drogę do drzewa życzeń.
Do drzewa.
Najpierw może zobaczymy rzekę Chitravati i będziemy się wspinać, bo to jest na górce, po tych schodkach. Tutaj mamy też budynki, budynki. Dużo jest tych budynków. <clears throat> I to jest wioska, kochani. Tutaj młodzież hinduska się zebrała. Sairam, Sairam, Sairam. I zbliżamy się już do rzeki Chitravati. To jest główna ulica. Idziemy naprawdę bardzo wolno, żeby wam wszystko tutaj pokazać. Ale tak naprawdę to tą ulicą idzie się no maksimum 7 minut od początku ulicy do rzeki Chitravati. Chitravati już widać tutaj. To są usługi rowerowe, kochani, warsztat rowerowy. Ale tutaj nie tylko rowery naprawiają. W takich warsztatach naprawiają dosłownie wszystko. Samochody, ryksze. A tutaj mamy dziewczynkę, która prosi. Tutaj dzieci tak chodzą z wyciągniętymi rączkami. Ale wszyscy niestety Hindusi wyciągają ręce Nawet ci bogaci. To jest taka ich kultura. I nie trzeba się tym za bardzo przejmować. A tutaj mamy koryto rzeki. Widzicie, kochani, koryto rzeki, gdzie ani kropli wody.
Pora deszczowa się skończyła, a wody nie ma.
Tak, pora deszczowa się skończyła, a wody nie ma. I to jest problem nie tylko tutaj na południu Indii, ale wody.
To jest lingam wybudowany, nowy, żeby woda popłynęła. Modlą się tu Hindusi.
<clears throat> Tu koleżanka podpowiada, nie wiem, czy ją słychać,
Raczej nie.
że jest wybudowany lingam na środku koryta tej rzeki, żeby popłynęła woda. Były tutaj pudże odprawiane i pewnie są co jakiś czas.
W niedzielę po południu zawsze jest pudża i modlitwy o wodę.
A w niedzielę po południu jest pudża tutaj i modlitwy, żeby popłynęła woda.
No to idziemy po korycie.
Tak, idziemy. Tak wygląda, kochani, koryto tej rzeki. Nawet sobie nie możemy tego wyobrazić. Po takim piachu się idzie.
Te betonowe beczki to pod spodem, pod korytem rzeki są pompy zamocowane i ciągnięta jest stamtąd woda do Puttaparthi. Te kręgi to są spod koryta rzeki płynie, pobierana jest woda.
O, no mam nadzieję, że tutaj zobaczycie te kręgi.
A tu też na pewno
Tu się ubrania suszą,
pobierana jest woda, gdzie te pompy spod koryta rzeki.
a my sobie wodę używamy, kiedy chcemy. A tutaj jest taki problem straszny.
Tam daleko widać most. On jest parę lat temu wybudowany. Kiedyś, żeby z wioski Puttaparthi przejść na drugą stronę, tam jest też wioska, ale już o innej nazwie. Zupełnie inni ludzie mieszkają. To przeprawiali się wszyscy właśnie korytem rzeki. I tu mamy lingam
Siwy.
i prośby do Shivy. Mamy nadzieję, że woda pójdzie w niedługim czasie.
Wiesz, Iwonka, możesz na tym ten pierwszy film zakończyć i drugi zaczniesz, jak po schodach idziemy.
I proszę Was wszystkich, żebyście przesłali dobre myśli, żeby woda w Puttaparthi popłynęła. Łączymy się z tymi ludźmi i spotkamy się za chwilkę, już jak będziemy szli do drzewa życzeń. Postaram się też coś tam opowiedzieć, to co wiem.